Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z Birchbox. Niedawno do mnie przyszedł. Bardzo na niego czekałam, ponieważ taka edycja letnia, więc byłam bardzo ciekawa, co będzie w nim. Jest to ten standardowe brązowe pudełko, które nieźle ciachnęłam nożem, jak je otwierałam, ale mi nie szkoda, bo jest takie byle jakie. W środku oczywiście jak zwykle taka długa lista, na, jak przystało na Birchbox. Tu mamy jakąś listę rzeczy, które trzeba spakować na wakacje, rzeczy, których nie, nie wolno zapomnieć. Tu można sobie wyciąć karteczkę, do, przyczepić do bagażu, podpisać. I oczywiście opis produktów. Widzę, że ktoś mógł dostać tonik z Liz Earle, którego ja niestety nie dostałam, no ale nie szkodzi. Wszystkie produkty są całkowicie nowe, nigdy nie spotkałam się z tymi firmami, więc bardzo fajnie, że mogę sobie przetestować. Kartka już tu będę sobie ściągać, co mam w środku. I tak jak obiecali w poprzednim Birchbox, będzie kosmetyczka. Tym razem nie ma właśnie tego woreczka, tylko przyszła taka kosmetyczka. Tu są trzy lody i taka przezroczysta, więc dobra na podróże. Już Wam pokazuję, co jest w środku. Pierwszy produkt to jest z firmy Number four. I to jest taki odżywka w sprayu bez spłukiwania, chroniąca, wiecie, włosy przed gorącem oraz przed plątaniem się. Myślę, że fajny produkt. Szczerze mówiąc, cieszę się, że jest mała butelka, ponieważ ja mam sporo produktów do włosów i zużycie pełnowymiarowych produktów jest naprawdę <laughs> ciężkie i świetna też do właśnie zabrania gdzieś na wakacje, więc chyba dobrze, że tym razem są same próbki. I ten produkt ma kosztować dwadzieścia funtów pełen, pełen wymiar, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Drugim produktem z firmy White About Beauty są kremowe cienie do oczu. Przyszły w takim pudełeczku. Wydaje mi się, że to jest pełen produkt, bo cienie są spore. To jest kolor zero trzy Booster i muszę powiedzieć, że kolor jest, kolor jest śliczny. Taki, taki złoty, brązowo-złoty. I to jest satynowe wykończenie. Nakładamy albo palcem, albo właśnie szczoteczką i blondujemy. No zobaczymy. Nie miałam chyba jeszcze kremowych cieni. Nie wiem, miałam chyba te um, kolory, to są kremowe. Bardzo ładny kolor, więc cieszę się z tych cieni. One mają kosztować trzynaście funtów. Następnym produktem jest strasznie fajny produkt, tego jestem bardzo ciekawa, z firmy Nude Omega Treatment Oil, który powinien kosztować pięćdziesiąt osiem funtów pełen produkt, więc dosyć drogi. Z, um, I to jest olejek z omega trzy, sześć, siedem i dziewięć dla nawilżenia i wygładzenia skóry. Um, Nakładamy go dwie trzy krople po umyciu twarzy rano i wieczorem, z kremem bądź przed nałożeniem kremu. I to jest taka fajna, taka mała buteleczka pięć mililitrów z pompką, więc bardzo fajnie będzie sobie będzie go aplikować.
Więc ten produkt jest naprawdę fajny, znaczy tak mi się wydaje, zobaczymy, jak się sprawdzi. E, następnym produktem jest z firmy Vasanti chyba, Brighten Up i to jest taki peeling do twarzy, em, który oczywiście nakładamy niewielką ilość, e, wmasujemy w twarz trzy pięć razy w tygodniu. On ma kosztować dwadzieścia sześć funtów, fajne, nieduża, em, nieduże opakowanie, więc idealne na, e, jak, jeżeli gdzieś sobie jedziemy. I piątym produktem, e, są próbki z firmy Supergoop i to jest krem C C, więc, e, z tego też jestem bardzo szczęśliwa, bardzo szczęśliwa, bardzo zadowolona, e, ponieważ, e, nigdy jeszcze nie spróbowałam kremu C C. Dajcie znać, czy Wy już używaliście, czy naprawdę są lepsze niż B B, co o nich sądzicie. Nie wiem, czemu dostałam dwie próbki, nie wiem, czy dlatego, że, e, próbka jest naprawdę mała, tu jest trzy mililitry i dali mi dlatego dwie, czy się pomylili, jeżeli się pomylili, to fajnie. Em, produkt kosztuje trzydzieści dwa funty, to jest S P F trzydzieści pięć, ja mam w kolorze light to medium obydwa, więc jak najbardziej w moim kolorze. E, I jako taki ekstra, oprócz tej kosmetyczki jest jeszcze jeden rozdział książki, The Proposal, Tasmina Perry, em, która ma kosztować siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc, e, fajnie coś typowo na wakacje, gdzieś się położyć na plaży i poczytać książkę. Em, zobaczymy, przeczytam na pewno i jeżeli mi się spodoba, to sobie kupię po prostu całą książkę. Uwielbiam książki, e, moja półka naprawdę zaczyna, mm, nabierać, wiecie, rozmiarów, ile mogę złożę z Polski, e, więc z książki się bardzo cieszę. Produkty fajne. Em, naprawdę cieszę się, że to są nowe, bo zwykle troszkę boję się sięgać, się po, e, sięgać po nowe produkty jakichś firm, których w ogóle nie znam. Zwykle, e, są to dobrze mi znane produkty, e, więc zobaczymy, jak się sprawdzą. Dajcie znać, czy któryś z nich już próbowaliście, co sądzicie o kremie C C. Em, I to chyba tyle. Dziękuję jeszcze raz za subskrypcję, e, ponieważ naprawdę Was przybywa, bardzo mnie to cieszy. E, zapraszam serdecznie na mój Instagram i na mój Twitter. Em, i widzimy się już niedługo. Pa, pa!